Rozumiem. Też chyba nawet pytanie na konferencji było.
Kiedy Xayoo Nitrozyniak walka? Marcin, jak się zaopatrujesz na tą walkę?
Jaka walka?
Xayoo Nitrozyniak.
Xayoo Nitrozyniak? Zresztą kurwa szans nie ma ze mną. Wiesz, jakim ja jestem bykiem, dzikiem, gorylem.
No to... To wziąłbyś walkę taką.
Czy wziąłbym?
Nie, no też mi się wydaje, że miałbym marne szanse.
Z miejsca bym wziął. Bym go natłukł za wszystko,
Za
No to
co powiedział.
darmo.
kurwa, zróbcie shota i do aferek spamujcie.
Róbcie shota.
Niech kurwa Boxdel sprzedaje B M K X siedem
Boxdel, słyszałeś?
Nawet,
Pisz do Nitra
i robi
nawet jest konflikt.
już.
walkę Xayoo.
Jest konflikt.
Nitro, nitro chuj.
Przestań kurwa robić ten i poprawiasz
Róbcie shota.
O!
Jest konflikt.
głos
I będziesz miał lepsze ciuchy jeszcze.
Jest konflikt!
Dymy.
Game.
Trochę zadymimy na konfie.
Poddymić trzeba. Tak mówi Boxdel co chwilę.
Trzeba trochę poddymić, no.
O Jezu,
Trzeba poddymić. Ale poddymić coś tam popo, nie?
<laughs>